Cześć! Z tej strony Adam, a to jest projekt od zera, w którym ktoś, kto nie ma zielonego pojęcia o psychologii, czyli ja, próbuje się czegoś o tej dziedzinie nauczyć. No i co, jednak włączyliście mój film. Mimo że tytuł sugerował, żebyście tego nie robili. Ale was podszedłem. Zastosowałem wobec was tak zwaną odwróconą psychologię. Dla tych, którzy nie wiedzą co to. Jest to technika polegająca na postulowaniu drugiej osobie zachowań, które są przeciwieństwem pożądanych, oczekując, że takie podejście sprowokuje drugą stronę do zrobienia tego, czego rzeczywiście wymagamy, czyli przeciwieństwa tego, co zostało zasugerowane. Pokazując to na waszym przykładzie. Pisząc w tytule filmu, żebyście go nie oglądali, chciałem, żebyście zrobili zupełnie na odwrót. Niby bez sensu, ale bardzo, bardzo często takie podejście działa. Nasuwa się pytanie, dlaczego robimy innym na przekór i zachowujemy się przeciwnie do tego, co nam powiedziano? Otóż związane jest to po prostu z naszą naturą, a mówiąc tak bardziej fachowo, ze zjawiskiem psychologicznym zwanym reaktancją, czyli dążeniem do przywracania naszej wolności wyboru w sytuacji, gdy ktoś nam tę wolność ogranicza lub próbuje jej zagrozić. Ludzie są już tak skonstruowani. Bardzo często nie mogą się pogodzić z tym, że ktoś chce im narzucić swoją wolę i mówi, co muszą robić. Poczucie utraty kontroli i możliwości wyboru sprawia, że chcą po prostu to odzyskać. Poniekąd pokazać, że nikt im nie może rozkazywać i że sami potrafią za siebie decydować, w wyniku czego robią tym osobom na przekór. Jednak odwrócona psychologia nie zawsze musi działać. Jedni są na nią bardziej odporni, inni mniej. Inaczej mówiąc, jedni mają większe skłonności do reaktancji, a inni mniejsze. Najbardziej podatne są małe dzieci w wieku od dwóch do czterech lat oraz osoby w wieku tak zwanego młodzieńczego buntu. Ponadto w dużym stopniu zależy to też od charakteru. Lepiej ta sztuczka działać będzie na osoby drażliwe, uparte, emocjonalne oraz te z wewnętrznym poczuciem kontroli. Mało prawdopodobne natomiast, by nabrały się na to osoby bardziej ugodowe i uległe. Każdy zna kogoś, kto na wszystko przystaje. Na takie osoby odwrócona psychologia raczej na pewno nie zadziała. Istnieją także pewne ograniczone dowody wskazujące na to, że mężczyźni są na nią trochę bardziej podatni niż kobiety. Oczywiście to nie tylko reaktancja wpływa na to, że robimy pewne rzeczy na przekór. Często wiąże się to po prostu z ludzką ciekawością. Gdy ktoś nam czegoś zabrania, to jesteśmy tak zaintrygowani dlaczego, że decydujemy się to sprawdzić i po prostu ten zakaz łamiemy. Można by było tutaj wskazać także na tak zwany efekt odbicia i wspomnieć o ciekawym badaniu z białymi niedźwiedziami w roli głównej. Ale to innym razem. Na dzisiaj tyle. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę pod filmem i zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.